Cześć kochani, tu Agnieszka i zapraszam Was na ulubieńców szafy grudnia. Słuchajcie, nie będę robić rocznego podsumowania ulubieńców szafy, czyli tych rzeczy, które były najfajniejsze przez cały rok, bo wydaje mi się, że w styczniu opowiadanie o letnich sukienkach, czy jakichś kombinezonach, spodenkach, klapkach i tak dalej trochę się mija z celem. Byłoby to takie trochę <laughs> dziwne, wiadomo. Um, może zrobimy sobie jakieś podsumowanie ulubieńców jesieni i zimy, coś w tym stylu, ale dzisiaj mamy ulubieńców grudnia. Jeżeli chodzi o ulubieńców mojej szafy, te rzeczy, które najchętniej nosiłam, które mi się najlepiej sprawdziły w tym miesiącu, to są to zarówno rzeczy ym, takie nowsze, jak i takie, które już mam dłużej i być może pojawiły się już we wcześniejszych ulubieńcach szafy, ale no stwierdziłam, że skoro są naj, to pokażę Wam je po prostu w dzisiejszym filmie. Skoro najczęściej to nosiłam, najfajniej się w tym czuję, to tak jakby nie będę na siłę szukać rzeczy jakichś nie wiadomo jakich, tylko pokażę Wam to, to, co realnie mi się super sprawdza. Także jakby była jakaś powtórka, to już będziecie wiedzieć, z jakiego powodu. I oczywiście, jeżeli film będzie dla Was ciekawy, będzie się Wam podobał, to zostawiajcie kciuka w górę, a mam nadzieję, że tak będzie, w sensie, że się <laughs> będzie Wam podobał. To, co będę w stanie Wam podlinkować z tych rzeczy, to Wam podlinkuję, bo moim zdaniem to są fajne sztosy, sztos, to słowo, wiem, nie lubicie, jak youtuberki mówią sztos, ale to jest takie słowo klucz, które, <laughs> które mieści bardzo dużo, że tak powiem, różnych rzeczy. Są to po prostu fajne, świetne rzeczy, które no ja z mojej strony mogę polecić po prostu. Myślę, że zaczynamy teraz. I słuchajcie, pierwsza rzecz to jest coś, co na pewno było w ulubieńcach, na stóweczkę, bo to są dżinsy moje ukochane, odkąd je kupiłam. I one na pewno są, mam je na aplikacji Zary mm, zaznaczone cały czas, one na pewno są mm, na stronie w dalszym ciągu dostępne, a jak nie, to mnie <laughs> zabijcie. Ale jeżeli uda Wam się je dopaść, bo czasami jest tak, że rzeczy danej nie ma, ale ona wraca do stoku, tak jakby na magazyn po prostu. Ludzie zwracają i tak dalej, wiecie, robią te swoje różne machlojki, pewnie przeniosą też um, część rzeczy ze sklepów stacjonarnych, materiał, tak jakby rzeczy do sklepu internetowego i tak dalej. Nie, nie chcę mi się tłumaczyć, ale jeżeli Wam się je uda dopaść, jeżeli takich spodni szukacie, to one są naprawdę spodniami idealnymi. Mowa tutaj o moich czarnych jeansach z Zary, które kupiłam, ja nie wiem, gdzieś we wrześniu, może pod koniec sierpnia, nie pamiętam już nawet. I tak, i bardzo często je mam na sobie, jak mierzę różne rzeczy, bo to są spodnie idealne. One są tak niesamowicie wygodne. Słuchajcie, to jest trochę grubszy czarny jeans. On nie jest taki, wiecie, taka czerń głęboka, tylko taki lekko sprany, tak jakby. I one są z wysokim stanem, bardzo ładnie na pupie wyglądają.
Ja je mam w rozmiarze czterdzieści. Mają wyższy stan, mają fajnie ułożony rozporek, tak że nie jest tutaj tak dziwnie goło i tak dalej. Bardzo wygodne spodnie. Naj, chyba najwygodniejsze w tym momencie, jakie mam dżinsiory i ja w nich latam non-stop, jeśli można tak powiedzieć, że latam, bo teraz to tak średnio latamy w sumie. Ale tak, ja w nich latam. Jak mam założyć dżinsy, to zakładam te, nawet, słuchajcie, poszły, że tak powiem, na bok te moje z Medicina jasne, które bardzo lubię. Bo te po prostu raz, że bardziej jakby klimatycznie w tym momencie, pogodowo, nastrojowo mi pasują, co nie zmienia faktu, że to są świetne dżinsy. To są świetne dżinsy um, i szkoda na przykład, że nie ma ich w jakiejś białej wersji albo takiej bardzo jasno-kremowej, przynajmniej ja nie widziałam, może się pojawiły, um, bo chętnie bym sobie um, kupiła jeszcze jedną parę. Natomiast tak jak mówię, to jest taki grubaśny jeans, to jest kolekcja właśnie zimowa, jesienno-zimowa, więc one pewnie w lecie się nie sprawdzą, natomiast teraz są idealne. No i to jest taki baziak, totalny baziak, który właśnie chcę szybko, tu, tam i tak dalej, zakładam i gotowe. Także bardzo Wam je polecam. Druga rzecz też jest zarowa i też, jeżeli tylko będzie w Waszej estetyce, to Wam polecam, bo to jest torpedyczna kurtka, która jest bardzo, bardzo ciepła. I zaraz Wam powiem też historyjkę odnośnie tej kurtki, ale już myślę, że wiecie, o którą chodzi. To jest dłuższa kurtka z Zary, ta w wykończeniu ekoskórzanym, ta dłuższa, yy, z kapturem. Wiecie co? To jest tak ciepła kurtka, ona jest tak niesamowicie ciepła, że tak jakby... Mm, a ja jestem bardzo ciepłolubna, ja szybko marznę i szczerze znowu, to jest też totalnie dla mnie bazowa rzecz, taka pikowanka większa. Ym, i właśnie też, jak mam, jak jest zimno, bardziej zimno, mam coś założyć na siebie, to najchętniej ją zakładam, bo znowu kolor jest totalnie bazowy. Moje takie zestawienie, uwaga, główne, to jest właśnie te dżinsy, ta kurtka i jakiś sweter do tego, ten na przykład, albo czarny, ym, albo biały. Także to jest świetna kurtka, ona jest bardzo, bardzo cieplutka przede wszystkim, to dla mnie to jest najważniejsze. No też jest modna, jakby nie było, to jest taki styl, który jest teraz totalnie na tobie i pikowania, i właśnie zestawienie tego pikowania z ekoskórą, ale dla mnie to jest, powiem Wam, rzecz drugorzędna, mimo że ja się modą zajmuję, bo gdyby ona nie była wygodna, nie była ciepła i nie miała tej funkcji rzeczywiście bycia prawdziwą zimową kurtką, a nie tylko wyglądam jak zimowa kurtka, jest ci we mnie zimno, ale jesteś taka modna, to ja bym ją miała gdzieś. Natomiast jest świetna. Jedyny zarzut, jaki do niej mam, to coś, co można nazwać zarzutem, to to, że ona jest tutaj usztywniana. Widzicie? Ma taką stójkę, żeby nam nie wiało po szyi i tutaj też grzeje. Natomiast ta stójka jest dosyć sztywna yy, i po prostu tak jakby no troszkę przeszkadza. Ja ją muszę rozpinać. Jak jestem na zewnątrz, to ją mam zapiętą i mam tak <laughs> głowę. To też jest dobre, bo was prostuje. Natomiast jak na przykład wsiadam do auta, to muszę sobie tu rozpiąć, bo by mi przeszkadzało, bo jest dosyć sztywne. Także to było ubranko numer dwa, zdecydowanie cudowne. I powiem Wam tak, że jak się zaczęła wyprzedaż na aplikacji Zary, Ja sobie nastawiłam budzik i od razu wpakowałam do koszyka tą samą kurtkę, tylko w jasnym kolorze, bo taka byłam na nią napalona, ale stwierdziłam, wiecie co, że jednak nie. I anulowałam to zamówienie i powiem Wam, że nie żałuję, bo ekoskóra ma to do siebie, że przy jasnym kolorze może bardzo łatwo się zabrudzić i może być ciężko to doczyścić. A jeszcze jak się zaplami, wejdzie w tą ekoskórę, no to byłoby mi po prostu szkoda, bo ta kurtka kosztuje teraz na wyprzedażach trzy stówy. Byłoby mi szkoda, jakbym ją tak um, łatwo zniszczyła, więc darowałam sobie tą jasną. Mówiłam Wam, że będę polowała na tą jasną i będę ją też miała, ale co się rzadko zdarza, rozsądek wygrał, w sensie rzadko u mnie. Jak wiecie, ja jestem swetrową dziewczyną i yy, jak mnie oglądacie, to doskonale wiecie, że wszelkie kaszmirowe sweterki z C and A to jest ogień. To jest coś, co ja mam w szafie w kilku egzemplarzach i to są najfajniejsze swetry takie bazowe, ale niedawno widziałyście um, mierzymy z H i M i był tam sweter, nad którym się zastanawiałam, czy go zostawić, czy go oddać. Słuchajcie, ja już go miałam w torbie, um, żeby go zawieźć z powrotem do sklepu i tak na niego popatrzyłam i stwierdziłam, kurde, a niech stracę. Drogi nie jest, bo on kosztował pięćdziesiąt parę złotych już właśnie z wyprzedaży i go zostawiłam. I zaczęłam w nim chodzić. I powiem Wam, że mimo że skład jest syntetyczny i tamtej wełny jest pięć procent tylko, to nie wiem, jak ten sweter jest zrobiony. On grzeje, ale on nie grzeje na zimno, nie grzeje w taki chamski, syntetyczny sposób, tylko to jest rzeczywiście sweter bardzo ciepły. Mówię o tym ogromniaku, którego właśnie widziałyście. Ogromny, w rozmiarze L, przeskalowany, sukienkowy, ale tak ciepły, że wierzcie mi, ja em, kiedyś pojechałam w nim do galerii i tak jakby chodziłam normalnie w samym swetrze, w sensie z garażu przeszłam sobie do galerii w samym swetrze, a było bardzo zimno, no więc w garażu może nie jest takiego strasznie zimno, ale przeszłam. Potem jak wracałam do domu, to normalnie stanęłam pod sklepem, wyszłam w samym tym swetrze, poszłam do sklepu, wyszłam ze sklepu, wsiadłam do auta, niby chwila, ale przypuszczam, że nawet w takim kaszmirku byłoby mi zimno, a to, ja nie wiem, to jest jak kurtka <laughs> trochę. On jest bardzo gruby, bardzo mięsisty, niby nie jest jakiś taki, wiecie, strasznie zbity, ale to, jak on grzeje, to jest coś niesamowitego. I tak jak powiedziałam, mimo że to jest głównie syntetyk, bo tam mamy tylko pięć procent wełny, a reszta to jest akryl z poliestrem, to jest to jakiś taki, tak zrobione, że nie pocę się w nim na zimno, nie jest właśnie taki nieprzyjemny, no jest po prostu świetny. Także tak, on w sklepie stacjonarnym był na wyprzedaży. Jedna z Was mi pisała, że na stronie nie jest na wyprzedaży. On chyba kosztował sto trzydzieści dziewięć albo sto trzydzieści pięć złotych, ale że szary jest. Także jeżeli szukacie takiego wielgachnego swetra, to moim zdaniem to jest dobry wybór. A wiem, że są też osoby, które nie lubią na przykład naturalnych składów, więc to może być fajne rozwiązanie. Wiadomo, że on się po jakimś czasie przymechaci, ale umówmy się, praktycznie wszystko się mechaci.
Ja mam taki magiczny sprzęt jak golarka do ubrań z Rossmanna, która <laughs> działa cuda i czasami sobie robię, robię takie sesyjki, że przez godzinę odkłaczkowuję <laughs> różne rzeczy i dla mnie to jest ok. I tak naprawdę dzisiaj tych ulubieńców, słuchajcie, nie ma dużo, ale mam buty, które zakładam praktycznie cały czas i ciężko by było o nich nie wspomnieć, bo to są moi ulubieńcy. Wiem, że to są buty kontrowersyjne, większość osób nie lubi i tak dalej, ale to są Agi, czyli tego typu buty. Mam jeszcze Emu, wzięłam tutaj Agi dlatego, że lepiej mi się sprawdzają, bo często noszę na przykład spodnie, choćby te czarne, które mają troszkę krótsze nogawki, a te mają troszkę wyższą cholewkę od Emu, więc częściej je po prostu zakładam. Jeżeli chodzi o te buty, to słuchajcie, to są najcieplejsze i najfajniejsze buty na zimę, moim zdaniem, znaczy najfajniejsze od tej strony, że są właśnie ciepłe. I ja swego czasu kręciłam kilka testów, nawet test na żywo, słuchajcie, że na jednej nodze na wielkim mrozie miałam Agi, a na drugiej Emu i nakręciłam taki film, jest na kanale, robiłam różne porównania o wadach, o zaletach tych butów i tak dalej. Także polecam Wam, żeby sobie pozaglądać. Jeżeli chodzi o estetykę, to tutaj nie, nie mamy o czym mówić, bo estetyka dla mnie raz, że jest drugorzędna, dwa, że każdy ma swój gust, tak jak ma własną, wiecie co, tylną część ciała. Także tutaj tak jakby mam swoje zdanie na ten temat, dla mnie są ok. Uwielbiam je. Także to są moje najczęściej zakładane buty, słuchajcie, w zimie. Najczęściej. Te albo emu. Ale te częściej ze względu na wyższą cholewkę i <laughs> jak mnie spotkacie, to macie dziewięćdziesiąt procent szans, że mam na sobie właśnie Agi. I ostatnia rzecz to też są buty, słuchajcie. Buty, które mi odradzałyście, które się Wam nie podobały i ym, tak. A mi się tak średnio podobały, ale im dłużej miałam je na nogach, tym bardziej je pokochałam, słuchajcie. To są te paskudne buty z mango. One są tak niesamowicie wygodne, może nie są najcieplejsze, ale są tak niesamowicie wygodne, że szczerze, jak są pory tak jakby ustępujące temperaturą, w sensie jest troszkę cieplej, ale to dziwnie ujęłam, jest troszkę cieplej niż, że tak powiem, mróz i nie muszę zakładać agów, to to są buty, które zdecydowanie wybieram. One są tak niesamowicie wygodne. Wiem, że może piękne nie są, nawet mi pamiętam, że napisała jakaś dziewczyna, że do krów babcia takie miała, czy coś w tym stylu, ale I don't fucking care, <laughs> że ktoś miał takie do krów. Dla mnie najważniejsze jest to, że dobrze się w nich czuję, nie są przesadzone w żadną stronę, tak jakby w za bardzo kombat. Są takie zachowawcze, no po prostu bardzo, bardzo um, fajnie się w tych butach czuję i szczerze to nawet z tego, co widzę przy moim chodzeniu, nie pozaginały się tak bardzo, jak myślałam, że się pozaginają. Tutaj ta skóra jest trochę bardziej miękka i tutaj bardziej są, widać, że mm, noszone, natomiast tutaj całkiem fajnie się trzymają.
Także ja miałam wobec nich też jakieś tam ale, że mogą zamki obcierać z tyłu, bo one mają z tyłu, popatrzcie tutaj zameczek, ale wszystko się dobrze skończyło. Bardzo je lubię, po prostu bardzo je <laughs> lubię. Możecie też mówić co chcecie. Jeżeli chodzi o stronę estetyczną, znowu każdy ma swój gust, tak jak ma własną, no. Okej, nie było tego dużo, ale to byli moi tacy najważniejsi y, ulubieńcy grudnia. Wiadomo, że teraz nie wychodzimy jakoś tak wyjątkowo gdzieś. Też nie ma okazji, żeby, wiecie, no zakładać sto tysięcy różnych rzeczy. Ja się staram robić tak, żeby mi było wygodnie, ciepło. I to były rzeczy, które nosiłam najczęściej, które mi się najlepiej sprawdziły, więc tak, to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten film był dla Was ciekawy, przyjemny. Jeżeli tak, kciuk w górę i widzimy się w kolejnym filmie. No i piszcie mi oczywiście, jakich Wy miałyście ulubieńców w grudniu, w czym najchętniej chodzicie, w co się najchętniej owijacie, jak wychodzicie na mróz. Dawajcie znać w komentarzach. Widzimy się w kolejnym filmie. Pa!